Cześć, tu Babka z Majcy, czas na drugi odcinek z geometrii analitycznej. A w tym odcinku powiem Wam coś o wektorach oraz rozwiążę dwa podobne zadania, w których jest równoległobok i mamy podane współrzędne wierzchołków, ale nie wszystkich. Te pozostałe, których nie mamy, będziemy chcieli policzyć. Najpierw powiem Wam, co to są w ogóle wektory w układzie współrzędnych. W poprzednim odcinku mówiliśmy o odcinkach. Mamy dwa punkty, połączyliśmy je kreseczką i to, co tutaj widzicie, to jest odcinek. Czyli mamy koniec A i B. Umiemy policzyć długość tego odcinka, umiemy policzyć środek tego odcinka, poznaliśmy odpowiednie wzory. A teraz, jeśli ja dorysuję tutaj w którymś miejscu strzałeczkę, to to będzie wektor. Wektor ma początek, tutaj w tym przypadku w punkcie A, koniec w punkcie B. Ma kierunek, jest to prosta, na której leży nasz wektor, czyli to jest kierunek, i zwrot, czyli strzałka, w którą stronę on jest. Czyli ta prosta to jest kierunek, tutaj mamy zwrot naszego wektora, A to jest początek, B to jest koniec. I teraz taki wektor będziemy w matematyce oznaczać AB z taką strzałką na górze. Czyli jeżeli jest strzałka, to wy wiecie, że chodzi o wektor. I wektor ma dwie współrzędne. Pierwsza to jest od współrzędnej wektora, od pierwszej współrzędnej punktu B odejmuję pierwszą współrzędną punktu A. Ja zawsze mówię, od końca odejmij początek, czyli od końca wektora odejmij początek. I druga współrzędna YB minus YA. To są współrzędne naszego wektora. I teraz zobaczcie. Może być taka sytuacja, że macie podane współrzędne wektora i chcecie policzyć, że macie podane współrzędne punktu A i współrzędne punktu B i chcecie powiedzieć, jaki to jest wektor AB. Czyli zawsze od końca odejmujemy początek. Na przykład, jeśli punkt A miałby współrzędne 10 minus 2, a punkt B 5, 8, to wektor AB ma współrzędne jakie? Od B, czyli od piątki odejmuję pierwszą współrzędną A, czyli dziesiątkę. Od ósemki odejmuję minus 2. Czyli mamy 5 odjąć 10 minus 5, 8 minus minus 2, czyli 8 plus 2, 10. Współrzędne naszego wektora to jest minus 5, 10. Co to dla nas oznacza? Żeby przejść od punktu A do punktu B, przesunąć się muszę o 5 jednostek w lewo i o 10 do góry. Tak samo tutaj. Nasz wektor AB, jakbyśmy policzyli w tym przykładzie, Od trójki odejmuję jedynkę, to jest 2. I od dwójki jedynkę, 1. Czyli, żeby przejść od A do B, robię dwa kroki w prawo i jeden krok do góry. To już wiemy, jak wyznaczać współrzędne wektora. I teraz zobaczcie, niektóre wektory będą równe. Co to znaczy, że mamy równe wektory? No wektory są równe, gdy mają taką samą pierwszą i drugą współrzędną. Czyli na przykład wektor minus 5, 10 to jest wektor AB. I teraz gdybyśmy zaznaczyli wektor, powiedzmy punkt O, no to jest początek układu współrzędnych 0, 0 i punkt C ma współrzędne minus 5, 10. Zobaczmy, jaki jest wektor OC. No, w kwadratowych nawiasach minus 5 minus 0 to jest minus 5, 10 odjąć 0 to jest 10. Możemy wtedy napisać, skoro mamy takie same obie współrzędne, że wektor AB jest równy wektorowi OC. Mimo że one mają inny początek i inny koniec, to te wektory są równe, mają takie same współrzędne. Gdybym chciała narysować jakiś wektor, który jest równy wektorowi AB, czyli ma współrzędne 2, 1, a na przykład zaczynałby się w tym miejscu, to miałabym od 0, 0, 2 w prawo, 1 do góry, czyli kończy się w tym punkcie na przykład. Ten wektor będzie równy wektorowi AB. Czyli zobaczcie, że on będzie miał tak, kierunek taki sam, długość taką samą i zwrot taki sam. Natomiast może on być położony w różnych miejscach w naszym układzie współrzędnych. Dobrze, to był wstęp dotyczący wektorów. Będziemy sobie jeszcze o nich opowiadać później, ale teraz zobaczcie, dlaczego ja bym chciała to wykorzystać. Popatrzcie na nasz rysunek. I teraz co wiemy? Wiemy, że to jest równoległobok i wiemy, że punkt P jest punktem przecięcia się przekątnych. I teraz zrobimy to zadanie na dwa sposoby. Pierwszy sposób, wykorzystamy to, co robiliśmy w ostatnim odcinku, czyli wykorzystamy wzór na środek odcinka. I myślę, że ten sposób jest prosty, ale pokażę Wam też, jak można zastosować tutaj wektory. Dlaczego mogę zastosować tutaj wzór na środek odcinka? Powiedzmy, że na razie skupię się na moim punkcie C, oznaczam jego współrzędne x, y, jeszcze ich nie mam, chcę je policzyć. W zadaniu powiedzieli nam, że P to jest punkt przecięcia się przekątnych w równoległoboku, a przekątne w równoległoboku dzielą się w połowie. Czyli wiem, że to jest środek mojego odcinka AC. Pamiętacie wzór na środek odcinka AB, że to były średnia arytmetyczna z współrzędnych początku i końca. Czyli tych dwóch punktów, które wyznaczały nam odcinek. Czyli żeby policzyć środek odcinka, czyli 3 równa się, robię średnią arytmetyczną minus trójki i x, czyli minus 3 plus x podzielić przez 2, to będzie 3. Y plus 5 podzielić przez 2 to będzie 1. 1 to będzie y plus 5 podzielić przez 2. Mnożę razy 2 to jest 6 i dodaję 3, czyli x to jest 9, a y mnożę razy 2 i odejmuję 5 minus 3. Czyli mam 9 i minus 3. To są współrzędne punktu C. 9 i minus 3. Ok. Podobnie powiedzmy, że nie mam współrzędnych teraz punktu D. Oznaczę to x, y. I teraz tak, x plus minus 2, x plus minus 2 podzielić przez 2 to jest 3, y plus minus 1 podzielić przez 2 to jest 1. Mnożę to razy 2, to mam 6, dodaję 2 to jest 8, czyli x jest 8 i dodaję 1, czyli y to jest 2 plus 1, 3. 6, 3 to są współrzędne tego punktu D. 6 i 3. No i obliczyliśmy to. A teraz pokażę Wam drugi sposób, jak mogliśmy do tego wykorzystać wektory. Zobaczcie, że jak popatrzymy na wektory, ponieważ to jest połowa wektora AC, to możemy popatrzeć na dwa wektory AP i PC. I zauważmy, że wektor AP jest równy wektorowi PC. I teraz niech C ma współrzędne x, y. Wyznaczę najpierw wektor AP. AP, czyli od P odejmuję A. To jest 3 minus minus 3, 1 odjąć 5. To jest wektor AP. Czyli wektor AP ma współrzędne 6 minus 4. Teraz, co to jest wektor PC? Wektor PC to jest tak, od współrzędnej x-owej odejmuję trójkę, od y-owej odejmuję jedynkę, tak? Bo punkt C ma współrzędne x, y, na razie ich nie znam. No i teraz zobaczcie, powiedzieliśmy, że te dwa wektory są równe, czyli to, co jest tutaj, musi być równe 6 minus 4. Co to znaczy? To znaczy, że pierwsza współrzędna x minus 3 jest równe 6, a druga współrzędna y minus 1 jest równe minus 4. Wyznaczam stąd x, to jest 9, a y to jest minus 3. Czyli współrzędne punktu C to 9 i minus 3.
Czy tak samo nam wyszło <clears throat> wcześniej? Tak, tak samo nam wyszło wcześniej. Pokazałam Wam dwa sposoby, którymi mogliśmy policzyć to zadanie, gdzie mieliśmy dwa wierzchołki i punkt przecięcia się przekątnych. Albo robicie to używając środka odcinka AC, albo korzystacie z wektorów, że wektor AP równa się wektor PC i przyrównujecie do siebie współrzędne. Dobrze, zobaczcie na drugie zadanie, które jest podobne, bo też mamy równoległobok i też szukamy współrzędnych jego wierzchołków. To zadanie, jak powiedziałam wcześniej, jest trochę podobne do poprzedniego, bo też mamy równoległobok, mamy podane jakieś wierzchołki i chcemy policzyć czwarty wierzchołek, punkt przecięcia przekątnych i długość przekątnych. Zobaczmy, jak wygląda ten równoległobok i co mamy dane. Mamy równoległobok, mamy punkt A. Aha, nie napisałam, jakie ma współrzędne. Poczekajcie. Punkt A ma współrzędne minus 5, minus 2. Punkt B ma współrzędne 3, 1. I punkt D ma współrzędne minus 2, 5. Jak policzyć czwarty wierzchołek? Znowu, możemy to zrobić na dwa sposoby. Możemy pomyśleć tak, tu jest punkt C, nie mam jego współrzędnych. I zauważmy, że wektor AD jest taki sam, jest równy wektorowi BC. Może taki sam, to źle powiedziałam, bo jednak wektor AD ma początek w A i koniec w D. Wektor BC ma początek w B, koniec C. Natomiast te wektory są równe, będą miały równe współrzędne. To teraz policzmy współrzędne punkt tego wektora AD. AD, czyli od końca odejmuję początek. Minus 2 minus minus 5, czyli minus 2 plus 5 to jest 3. 5 odjąć minus 2, czyli jest 5 plus 2, 7. Równa się BC x minus 3, y minus 1. I teraz x odjąć 3 to jest 3, y odjąć 1 równa się 7. Dodaję 3, czyli x jest równy 6, a y jest równy 8. Czyli x 6, y 8, czyli punkt C ma współrzędne 6, 8. A jak mogłam to zrobić? Używając przekątnych. No słuchajcie, wiemy, że przekątne przecinają się w połowie. Sprawdzimy sobie, czy dobrze to policzyłam. Tutaj jest punkt P. Możemy wyznaczyć punkt P, czyli zakładamy dalej, czyli robię to zadanie drugim sposobem. Tu był pierwszy sposób, a teraz drugi sposób.
Znowu, punkt C ma współrzędne x, y, chcę je policzyć. Najpierw policzę współrzędne punktu P. Punkt P to jest środek odcinka BD, czyli korzystam ze wzoru na środek odcinka. Pamiętacie wzór na środek odcinka AB? Że to było XA plus XB przez 2 i YA plus YB przez 2? To samo zrobimy tutaj. Czyli 3 plus minus 2 to jest 1 przez 2, 5 plus 1, 6 przez 2, 3. Czyli 1 druga i 3. To są współrzędne punktu P. I teraz ten P to jest też środek odcinka AC. Czyli jak ja zrobię tak, pierwsza współrzędna A plus pierwsza współrzędna C, której nie mam, przez 2, to ma mi wyjść 1 druga. I pierwsza współrzędna A minus 2 plus Y, której nie mam, przez 2, ma wyjść 3. I teraz zobaczmy, ile jest równe x. X jest równe 6, a Y jest równe 8. Czyli zgadza się, wyszły nam takie same współrzędne punktu. Czyli albo na wektorach, albo używając wzoru na środek odcinka. I teraz zobaczcie, współrzędne czwartego wierzchołka wyliczyliśmy. C ma współrzędne 6, 8. Współrzędne punktu przecięcia przekątnych to akurat mi wyszło tutaj. To jest P ma współrzędne 1 druga 3. I to, co jeszcze możemy zostać poproszeni o policzenie na przykład długości przekątnych albo długości boków tego równoległoboku. Ok. To powiedzmy, że chcemy policzyć długość przekątnej DB, czyli przekątną liczymy długość przekątnej DB, to pod pierwiastkiem od B odejmuję pierwszą współrzędną B minus pierwsza współrzędna D, tak? Czyli 3 odjąć minus 2, czyli plus 2 do kwadratu plus y 1 odjąć 5 i to do kwadratu. To jest 25 plus 1 odjąć 5 to minus 4 do kwadratu 16. 30 pierwiastek z 41. Długość przekątnej AC, pierwiastek od C, czyli od 6, odjąć minus 5, czyli plus 5 do kwadratu plus 8 minus minus 2, czyli plus 2 i to do kwadratu. Równa się pierwiastek 11 do kwadratu 121 plus 10 do kwadratu 100. Czyli druga przekątna ma długość pierwiastek z 221. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Pokazałam Wam dwa sposoby, jak można rozwiązać takie zadanie. Zapraszam na kolejny odcinek, a w kolejnym odcinku opowiem Wam o środkowych w trójkącie.